Jo pierdolę! Ale jedzie! Siema, witam was w kolejnym filmie na kanale Wędkarstwo Kiedyś się uda. Jak już widzicie, to już wiecie, co dzisiaj będzie. Zaczynamy rzeki, zaczynamy nasz debiut. Debiut, na który się szykowaliśmy długo. Jestem z Dawidem, z Remkiem. Wszyscy debiutujemy, wszyscy raczkujemy, wszyscy dopiero się będziemy uczyć. Pierwszy dzień, mam nadzieję, że debiut będzie bardzo udany. Wytypowaliśmy sobie miejsce na mapie, myśleliśmy, a ciężko dostępne, nie będzie ludzi. Przejeżdżamy już trzy samochody, no ale nieważne. Idziemy, próbujemy, przejdziemy tu z cztery kilometry, jak nic nie będzie, pojedziemy w inne miejsce. Coś nowego, coś fajnego, już mi się podoba, już mnie to zaciekawiło, już mnie to podjarało, więc jedziemy. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę, zapraszam na swoją grupę na Facebooku. Jedziemy. O, pojechał dalej. Tu zaczynamy zabawę z rzecznymi potworami. Są właśnie najlepsze miejscówki, człowieku. Bo tu się trzeba nauczyć. Jak tak oglądałem te filmy w necie, to albo łapali w poprzek, a widziałem, że też niektórzy wzdłuż rzucają, więc nie wiem, jaka jest tutaj zależność, pewnie od szerokości rzeki. Ale większość rzuca, rzuca, rzucała właśnie na drugą stronę. Cholera wie. Nie wiem, zobaczymy, dzisiaj spróbujemy. Będzie branie, to będę wiedział, że i tak, i tak mam rzucać.
A wiesz, za czterdzieści może miał.
No to jest tam, no to dawaj go. Wiemy, że stoi, on wyjdzie.
A jak tam ten kolega się nazywa?
Remek.
Jacek?
Nie, jedno branie.
Dwa uderzenia, tak. Spokojnie, ja nie mam nic, się nie irytuję, nie martw się. Nie. Jeszcze daj z godzinę, nie? Do odpalenia już blisko. Nie, żartuję. A ten otwarty bardziej by się nadawało, nie?
Tam dwóch stoi.
Co?
Dwóch stoi.
Dwóch? Dwóch idzie? Ja pierdzielę.
Presja, co?
No to ciężko, powiem ci.
Ale powiem tak, ryba jest.
No, nie ma. Gdzie jest? <laughs> Wyjedzie, to będzie. Na razie nie ma nic.
W rzece jest.
A, no jak Remo?
Było jedno uderzenie.
Było jedno.
Słyszałem, że kolega też miał jedno.
Tylko ja zostałem.
Za mocno tym tego
Tylko że wy uderzenia, a ja rybę.
Ja nawet nie zdążyłem.
<laughs>
Ten koleś już daleko poszedł?
No oni tam we dwóch są.
Był jeden.
Może dogonił drugiego.
Zobacz, tam auto stoi.
W ogóle jak ty poszedłeś, to tam łosie się przebijały przez wodę.
Łosie?
No nie słyszałeś takiego tego?
A może nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Tyle? Niemożliwe, żeśmy przeszli pięć kilometrów. Chyba że w las gdzieś wjechał.
Chyba że w las.
Nie no, to tak na polu stoi, tak?
Nie tylko my taki dobry pomysł mieliśmy, żeby tu przyjść.
No,
Zmieniamy miejscówę, bo tu jest tyle ludzi, że jak na kabaretach.
pójść na języczki. Ale nie poddajemy się.
Nigdy. Będzie dzisiaj ryba. W wodzie na pewno. Ha! Kurwa. Patrz, następny. Jaka presja. Co tu się dzieje? Idą. <laughs> No. Człowieku, jak tu coś było, to już tego nie ma.
Coś się ruszyło u mnie w paczce.
Czym?
W tej paczce to miał.
Ruszyło się? No mówiłem ci, że on trzymał to. Dawidzie, jak dzisiaj brania?
Powiem ci, jesteśmy drugi dzień i słabo to widzę.
Słabo, nie? Dużo ludzi, co?
Dużo ludzi strasznie.
Jest tyle ludzi, panowie, że
Na moście widziałem ze dwadzieścia samochodów. Presja.
no presja duża niestety.
Bardzo dużo.
Ja pierd... Ale jedzie, kur...
Ale rybko!
Ja pierd... Ale jedzie, ty, nie, nie dam rady, muszę odkręcić. Idę.
Górą, górą.
Ale wyje... ty. Puść, jest, jest. Nie ma, puściła. No.
A ładna była.
Siedzi, siedzi, siedzi.
Siedzi?
No podejdź jeszcze tutaj, tutaj ją wyciągniemy.
Trzymaj, trzymaj.
Nie męczę.
Trzymaj. Ole piękna,
Puszczę jej.
Tu ją po, po,
Ole piękna. Ole piękna.
Nie chciał tu iść, nie?
Puszczę, dam jej luzu trochę. Dobra, bateria jest.
Pięknie. Ole pięknie. Dawaj do brzegu.
Tu, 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 tu. Bój.
Dawaj ją do brzegu. Pięknie, ole pięknie.
Ty, a to nie jest pstrąg czasami?
Nie, to jest proszę, kamień. Ole pięknie. Dawaj. Kurde, ole.
No mamy czym ten?
Ja mam.
A. O kur... Co powiedziałem?
Ja nie wiem.
siedemdziesiąt tysięcy.
Pięknie.
Ale wielka. Uff, zdążyłem nagrać. siedemnaście procent. Ale w poprzek.
Tak?
W poprzek, no.
Trzymaj.
Nie, nie.
Śmieję się.
O, no chyba wszystko, nie? Jeszcze?
Jeszcze, dawaj, zrobimy.
Ale potwór. Potwór z Loch Ness. Dobra, wypuszczamy. Remo nagrywa, wszyscy nagrywają.
Nie no, ty masz nagrywanie włączone.
No mam, no.
Czekaj, to ja też jakiś zrobię z boku tak.
No weź z dwóch kamer dawaj.
Czekaj, tylko cztery K włączę.
Dobra.
Ustawienie. Film. Ustawienie.
Uff, ale wielka. Ale patela.
Dobra.
No, lecimy.
Lecimy.
Leć ryba, może cię jeszcze złapią.
Pięknie.
Uwaga. I do wody. Poszła. Piękna. Patrz jak widać, zobacz, tam poszła. Dobra panowie, to jedziemy do domu, nie? <laughs> No.
Nie no, idziemy dalej. Kurde, już jak nakręciłeś, człowieku.
Trzeba każdy tam brzeg rzucać.
Ty powiem ci, otwarcie sezonu masz chyba potężne.
No, w sobotę pstrąg, dzisiaj troć. I to nie w długim czasie, nie?
Tak.
My ile dzisiaj jesteśmy? U osiem? cztery godziny.
Drugi, jak ci cztery godziny bez ryby nie przeszkadza, to coś to jest nie tak.
No, Remo, czasy się zmieniają.
Zaraz będzie P G R, znaczy ten, teraz Facebook, P Z W, kochać, kochać, P Z W.
<laughs> Nie, ja sobie nie wyobrażam takiej troci większej, nie? Nie, ale to była jazda. Jezus Maria, ja to muszę jeszcze raz zobaczyć. To kur, jak to jechało, człowieku. Jezu.
Taki będzie.
<laughs> Nie no, trzeba sprzedać się, że te karpie. <laughs> Trzeba sprzedać te karpiówki.
Teraz przyznaj, czas popłaca, nie?
No nie?
A już się zastanawiał.
No już tak byłem bliski, no.
Kopać się, nie?
No. Ale człowieku to szło. Uuu!
Ale jak przyjeżdża?
No człowieku, kurwa, ja już nie pamiętam teraz. <laughs> Już zapomniałem. <laughs> Wiem, że wyciągnęliśmy. Kończymy walkę. Uhu!
Pięknie.
Ale żadnej ryby nie można porównać do tej, kurwa. Masakra.
No, to był, kurde, odjazd nieziemski. Szczupak. Szczup.
Jakie, jakie karpie? Zawsze mówiłem, że uwielbiam spinning.
Szczupak się chowa.
Pokażcie mi dowody, gdzie ja mówiłem, że nie lubię.
No nie nagrałeś.
To trzeba było mi nagrać.
Szczupak się chowa.
Re, Remo, po całym dniu, jakie wrażenia?
Rozmowę nagrałem. No. Hm? Fajnie było.
Fajnie, nie? Nieźle, powiem ci. Dużo, dużo ludzi na pewno, trochę odstrasza.
Nie no, tutaj nie było aż tak dużo.
No, no właśnie tu, tu, yy, no tutaj, tam gdzieś, no.
Mimo że samochodów było dużo, to nie było dużo ludzi.
Ta tu jakaś rzeka płynie sobie.
Nie wiem, ktoś rów wykopał. No, dużo ludzi nie było, na szczęście. Ale co, wracało chyba trzech. I też już mówiliśmy, że o ja, no i o, jednak był.
To ty mówiłeś.
Yy, to nie ja mówiłem.
To ty mówiłeś, już chciałeś jechać do domu, już marudziłeś.
Że do domu już jadę?
No.
Nie, ja mówiłem, że tu, ja wiem, że tu ryba na mnie czeka.
Mówiłeś, że obiad się studzi, ja nie wiem.
<laughs> O matko.
Matko z córką.
Pamiętajcie o subskrypcji. Łapeczka, zapraszam na grupę. I widzimy się w następnym odcinku. Teraz same rzeki. Uhu!